Сестри, браття, нехай добрий Господь обдарує вас своїм миром. Збираємося, як кожної неділі щоб славити Господа Бога. Збираємося, як святе згромадження, як церква, для того, щоб тут біля престолу Господнього почути наново це Слово про Божу любов. Про Це, яким чином слід нам тут. Na ziemi żyty, siop szczop osiągnięty, spasinia, spasinia wiczne. To nasza, Baćki to cesarstwo boże. Tak, tutaj na ziemi przychodzić nam żyty tych paru dziesiątki lat, ale ce nepostinne nasze prożywania. My pokłykani do sławy wiczności, my pokłykanie do wiecznej radości, do wiecznego myru w Czarstwie Gospodnim, gdzie Chrystos prosławny Chrystus, nam przygotowuje miejsce. I żeby dostojno, po Bożemu, tak jak przystało z chrystojanami przeżyć ten ziemię i szlach, to nam słuchaty głosu Boga. Slit nam nie tylko słuchać, ale także i wykonywać to, do czego Pan nas zaproszuje na tę drogę wiery, w i rewno krokuwać nią. Dlatego każdego tygodnia, każdego wielkiego święta, cerkwa nam daruje, rozkazaty powiedzieć, taką dozę niebieskiej mądrości, taką dozę, taką porcję niebieskiego światła. Niebieskiego nauczania, żebyśmy rozumieli, jak nam żyty, jak nam nie tylko słowa słowami Czarstwo Boże, ale potwierdzać te prohłoszowanie naszymi wczynkami, naszymi codziennymi wyboramy, naszą chrześcijańską, katolicką powidinkoju. Адже не можна говорити, що для нас це слово якесь таємне, закрите, тому що Слово Боже зараз, особливо в цьому сучасному світі, коли так багато цих всіх медіальних ресурсів, засобів, є дуже доступним для того, щоб його відкривати, для того, щоб його читати, для того, щоб над ним роздумувати, насичуючися, насолоджуючися. z jej wielką miłością, dobrotoju Hospoda Boha nad nami. Bo żyjemy w świecie nowoczesnym, który wiele czego mówi nam i do naszych włók, i do naszych oczej, do naszych serc. Osobiście zaraz przez obrazy do nas świat skierowuje swoje, można tak powiedzieć, zwrócenia, żeby formować nas, właśnie na jakich ludziach, czy na ludzi, którzy żyją, przeżywają za te świeckie, światowe sprawy, czy za tych, którzy by być jakimiś indywidualnymi analitykami wszystkich wydarzeń, które odbywają się wokół nas i starają się jakoś to wszystko uporządkować, rozumieć, czy naprawdę zobaczyć właśnie tę wielką perspektywę tego Księstwa Bożego, jakie nam. Обіцяв Господь по, і по тій дорозі віри, надії, любові, крокувати до нього, прославляючи Його, виконуючи Його волю, даючи свідоцтво про Боже спасіння. І тому Господь говорить сьогодні в першому читанні, що це слово Його є дуже близько, поруч з нами. І це слово лунає прекрасно в наших храмах. To słowo unaje przez zasoby masowej informacji, ściop poczuwszy jego głos, właśnie, pro o miłości, o Bożą dobroć, o my miłosierdzia, mi, czy jak z tych drzew z nasyczuwały się tym słowem i żywuczynym, doszli do Gospoda. I ta droga jest nam otwarta, każdy kto nie jest uprzedzony, każdy, kto nie jest zakryty i nad tym sercem swoim, każdy, kto nie jest takoż także na to, co Bóg robi w historii naszego życia. Nie jest to niedoświadczne, to Czarstwo Boże. Czarstwo Boże jest pośród nas, ono blisko. My Jego, można powiedzieć, dotorkajemy się, czy teraz w tej świętej mesji, kiedy modlimy się, czy w naszej osobistej modlitwie, czy w naszych codziennych obowiązkach w pracy, w odpoczynku na czas kaniku, w innych momentach naszego życia, czy tych radosnych, czy tych mniej radosnych, kiedy chcieliśmy mm. przeżywać tej czas wojennej. Bóg do nas bardzo bliski jej i wypowiada to Słowo. I dlatego przyjmując pokiernym sercem, szukaty gospoda, tak jak my moliły się w psalmie dzisiejszym, to nasze zawdania, to nasze pokłykania, to zaproszenia do Boga, żeby nie być jakimś lśnym manekenem, jakomu właśnie kierują różne pochuty czy jakieś ba bażenia niebożie, ale własne rozpiznawszy wolę Bożu, rozpiznawszy Boże miłosierdzia, czynyty jak w Panie. Nasledować Jezusa Chrysta, żeby być chrystianiną, no to to Не лише то, що я похрещений, що я прийняв цю віру, надію, любов, але бути християнином це входити в сліди Господа нашого Ісуса Христа. Тому що Бога не видно, тому що Бог є всемогутнім, недосяжним, можна сказати, але Ісус Христос є образом живого Бога, Він є первородною усього творіння. On jest głowa nasza, naszej cerkwy, naszej spilnoty, I to wszystko pod korzenie, pod Jezusa Chrystusa. Jezus jest wcześniejszy wszystkiego i wse istnieje w nim, jak my słyszeliśmy dzisiaj od Pawła. On jest pierwszorodzony z martwych. I on w wszystkim ma I to mu takie zapytania. Na moje życie na twoje życie sestre i brat czy na prawdę Jezus jest pierwszym czy Jezus jest w centrum mojego życia czy Jezus jest na prestoli tego mojego życia w tym naszym oszczodenni, w tych naszych trubotach, przeżywaniach, kłopotach, trwogach, radościach, smutkach czy w innych jakiś tam úspěchach czy se ja widnoszę do niego czy Jezus jest ci eym jakim ja peregladaju się, co pobaczy, czy w mnie je ci rysy boжеstvennie czy ci, ci rysy Bożej Dytyny, czy własne może jakieś rany, czy jakieś insi choroby toczać moje serce, moją duszę, moje życie. I ja je jak tej poranene, tej pobity z dzisiejszego ewangelii, który gdzieś bila drogi leżyć? w że ktoś mnie pro się, ktoś mnie pidniaw, ktoś poturbował się, proce moje zcilenia. A to własne? Jezus Chrystus, smerenny Agnec Boży, smerenny Boży Syn, rady naszego spasienia, rady tego, nam witkryty Carstwo Boże wziął na siebie wszystkie nasze grzechy, wziął Wsi nasze prowiny, wsi nasz nasz bunt proty Bogu, proty jego woli i widaw swoje życie na Chrysti, takim czyną odkuplając czy nas, oświaczoyu czy nas, daroyu czy przez swoją śmierć i wskresienia, to nowe życie i właśnie tę жертwę przymierzył nas na nowo z Bogiem Occem, przeciwko niegoj, jakiego którego my søgryšyli, чтоб na nowo ożywity nas, чтоб jego żywotworną i krwią, jaka do, dla nas była prolita na Chrystie, by byli na nowo widnowleni, oczyszczeni, a także i zachyszczeni dla wiecznego spasienia, dla wiecznego życia. I to mocę zapytania Сьогоднішнього вченого Ісуса, хто є мій ближній, ну, це також це конкретне запитання, чи я маю очі відкриті на моє оточення, на все події, які відбуваються в моєму житті. Чи я маю також і вразливе серце на тих, які звертаються до мене з проханнями, з якимись власне, просьбами, з якимись. Власне, Іншими справами, чи власне, я маю час. Ну, передусім в тих масштабах, таких найближчих, бачите, в наших спільнотах, в наших родинах, чи я постійно в Русі, постійно в забіганні, постійно в клопотах, заботах, але власне, чи турбуюся про своїх рідних, близьких, про свого чоловіка, дружину, про свої щоденні справи, обов'язки, також і ці релігійні, які відживляють мене. чи Ja tej właśnie tylko tymi turbotami, tymi skorbotami, tymi różnymi przeżywaniami. Chospoć je blisko i nie lisze goworyty, że ja lubluję Go i chce wystarczyć, ale tak oś diła. moje dzieła, moje wrażliwe serce na, na potrzeby bliżnich, no własne je dokazom że w Boże ja buduję, Czarstwo Boże ja poszeruję, Czarstwo Boże ja progłaszую własne swoimi wczynkami, swoimi dziełami. Jezus jak tej samarianin z сегодняшniego świętego ewangelia nas takich własne załakowych, ztrewożonych, chcąc podnosić, chce likuwaty w tej, w tym dworze po owo dworu i pikuwaty się w cerkwi, w wspólnoty cerkwi żebym likowate rany naszej duszy, żebym proszczałte nam grzychy, żebym darowate takośi na nowo dary swoi dla służynia, dla tego, że obce czerstwo Boże, jakie nas własne dotorkaje, pretworzywszy nas z tych poranenych na zsilenych, takośi własne my procholosuwały, takośi my cwićzyły proniąhu. I tomu, Hospody Daruj nam swego Ducha Świętego. Daruj nam ciu blachodać, że własnymy my, poczuwszy swoje Słowo, w uchach sercem wrazliwym, dusze, jaka pragnie budować to Dzisno naprawdę przemieniały i siebie osobiste, ale także przemieniały cej świat, jaki nas otoczy. Kiedy ludyna ludyni zaraz wówkom, kole ludyna ludynu zaraz kusaje, kole naród na naród zaraz napadaje. My zaproszenie, bo ty znariadziamy myru, znariadziamy probaczenia, znariadziamy miłosierdzia. To Tomożczo lubow, ta jaka służyć, lubow jaka jest żartowna, lubow jaka wydaje swoje życia. No, co ma być bo ty taka prytamanna, prykmeta każdego z nas. Do takiej lubowi Jezus nas poklykał, mamy w nim ocej Досконалий, неосяжний, осяжний. також зірець кожен на свої масштаби, кожен на свої можливості, щоб люблячи Бога, люблячи себе, люблячи ближнього свого, ми будували цю культуру любові, культуру життя, культуру прийняття одне одного, пошани одне для одного, пробачення одне одного цих всіх провинців, всіх наслідків гріха. Jakie na żal toczyć nasze serca, nasze dusi. I to moja lubow bezkorystna, ta lubow, jaką pokazał nam Jezus, jest zaproszeniem. Się piemy, wchodyły na ten szlach. To duże często czas, to cemyło Boże, jakie my otrzymuje takim szczedrym, jej niewymowirnym, jego neslit pomiriaty nawet, kiedy Bóg daruje nam probaczenia grzechów, kiedy Bóg na nowo pitwodzić nas z naszych upadków. Коли бадьорить нас і дарує свого Духа Святого, на це, щоб ми ревно ново йшли, і в цьому паломництві паломництві надії дійшли до Його слави, до Його царства. Просьмо, щоб це все що суперечить гідності цього великого нашого імені, як християн, тобто наш егоїзм, наша зосередженість на собі, наша закритість, наша духовна сліпота було очищене благодаттю Божою. Prosimy, щоб my nasyceni słowem, słowom, a także i światem jakie zaraz przyjmiemy, Rewno priamowały do tych werszyn carstwa Bożego. Rewno, bezkorzystnie służyli odne odnomu, budując tę kulturę, mеру, tę kulturę życia, tę kulturę nowego życia, jaki Jezus nam objawił. W jego sile В Його Духові Святому є міць наша, щоб ми подолали ці слабкості і ревно виконали Його святу волю. Молимося, щоб також і сьогоднішня наша зустріч з Господом в Пресвятої Євхаристі відновила наше прагнення ще більш служити ще більш, бути тими самарянинами, ще більш приймати Його благодаті, ділитися нею, щоб таким чином це Царство Боже проростало посеред нас, поширувалося. I my, jak ludy myru, jak ludy lubowie, myłosernoi, wisną sięgnły wiczne spasinia, amin.